Dzień dobry w ten biały, śnieżny piątek. Arkadiusz Żabka, witam. Dotarł do nas wojewoda śląski Jarosław Wieczorek. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I dotarł samochodem. Jaka trasa? Bo wiemy, że tiry zablokowały drogę na trasie Stanowice, Przegędza, Rybnik.
No myśmy mieli to szczęście, że ominęliśmy ten odcinek drogi, także udało się dotrzeć, ale rzeczywiście warunki są trudne, należy zachować szczególną ostrożność, jechać wolniej i bezpiecznie.
To się fajnie mówi, gdy się jeździ z kierowcą zawodowym.
No ale też trzeba jeździć wolno i bezpiecznie. To jest kwestia organizacji trasy.
Dobrze, jak pan ocenia przygotowanie dróg? Tak przy okazji, okiem wojewody?
Znaczy no przy takich ogromnych śnieżycach, no to jazda była dość generalnie płynna. Natomiast no wiemy, że było jakieś zdarzenie na 925, stąd zjechaliśmy na drogi boczne i udało się jechać drogami bocznymi i bezpiecznie na czas dotrzeć na miejsce do studia.
Dobrze, jest pan w Radio 90 i od razu pytanie, dlaczego pan nie lubi prezydenta Rybnika Piotra Kuczery?
Ale to jest nieprawda. Skąd takie przeświadczenie?
No chciał
Bardzo, bardzo dobrze w wielu sprawach współpracuje mi się z panem prezydentem, zresztą jest też przewodniczącym Śląskiego Związku Gmin i Powiatów i realizujemy wspólnie wiele projektów.
Lubi pan prezydenta?
I ja współpracuję. To nie jest kwestia lubię czy nie lubię. No, sprawy publiczne, sprawy miejskie, sprawy wojewódzkie są absolutnym imperatywem do wspólnego działania.
Dobrze. Pytam o tą sympatię, no bo wie pan, prezydent chciał wybudować drogę rowerową. Pan mówi, nie blokujemy drogę, ona jest bezprawnie budowana, ponieważ doszło do wykorzystania specustawy, która nie powinna być wykorzystywana.
No i pan redaktor, formułując pytanie, odpowiedział de facto na nie. No tak, no jeżeli chcemy wybudować drogę rowerową, która nie jest formalnie drogą publiczną i nie powinna być zastosowana specustawa drogowa, która ułatwia na przykład proces wywłaszczania nieruchomości, no to no zachowujemy swoje uprawnienia do tego, żeby wstrzymać wykonanie. Jest to w tej chwili postępowanie realizowane. Zobaczymy, jaka będzie ostateczna decyzja. No ale na dzisiaj wychodzi, że prezydent nie powinien tą formułą prawną pójść, budując drogę rowerową. Może zastosować normalne zasady budowy drogi rowerowej w myśl prawa budowlanego. No tylko, że tu pewnie musiałby posiadać własności do nieruchomości, a specustawa daje możliwości wywłaszczeniowe w trybie szybszym. Natomiast no, żeby to zastosować, ta specustawa no, nie ma służyć temu, że każdą dróżkę, czy to rowerową, czy nawet jakąś drobną, mamy realizować w trybie specustawy.
Prezydent mówi, że to jest łącznik pomiędzy jedną a drugą drogą, która będzie bulwarem. Panie...
Ale czy ten łącznik będzie drogą publiczną dla samochodów osobowych?
No chyba nie do końca. Chyba jednak szlak rowerowy. Ale panie wojewodo,
No dlatego mówimy, że nie powinna być zastosowana specustawa w tym zakresie.
miasto będzie... Nie chciałoby się spotykać w sądzie, z tego co mówił prezydent Kuczera. Miało wysłać panu wyjaśnienia. One dotarły?
Nie wiem, czy jeszcze dotarły. Na pewno jak dotrą, będą podlegały głębokiej analizie, bo być może są jeszcze jakieś inne dokumenty, które wskazywałyby na to, że jednak można by zastosować. Na ten moment tym, czym my dysponujemy jako Śląski Urząd Wojewódzki, nie ma przesłanek do tego, żeby zastosować specustawę.
Panie wojewodo, to w kontekście jeszcze tego problemu, bo spotkał się pan w piątek, tydzień temu dokładnie, w zabytkowej kopalni Ignacy. Tam było posiedzenie Śląskiego Związku Gmin i Powiatów i tam słówkiem pan nie szepnął, że będzie taki problem. Tymczasem o 18:00 pan stawia posta na Facebooku, gdzie informuje o tym, że jest blokada tej inwestycji. Dlaczego tą formą?
Dlatego, że wojewoda ma tysiące spraw, które są realizowane poprzez poszczególne wydziały i osoby upoważnione. I nie ma takiej możliwości, żebym dysponował bezpośrednią wiedzą nagłą w każdej sprawie czy w każdym postępowaniu, które jest toczone. To jest kilkanaście tysięcy uchwał chociażby organu nadzorczego nad jednostkami samorządu terytorialnego. Tysiące, tysiące spraw związanych z właśnie sprawami budowlanymi, z RID-ami.
Okej, to rozumiem, ale post o Facebooku o 18:00 w piątek to jest dobry kanał informacyjny?
I to się po prostu dzieje. I no nie mnie to oceniać, czy jest to dobry kanał, czy jest to zły. No jest to kanał komunikacyjny. Tak jak teraz rozmawiamy w radiu, tak można rozmawiać również za pośrednictwem portali społecznościowych. No jestem tu z panem i rozmawiamy o tym, prawda?
Dobrze, panie wojewodo, nie chcę panu odpowiedzieć, czy to jest dobre, czy to jest zły. Jest to kanał informacyjny, na pewno.
Jest to kanał informacyjny, tak.
On dotarł do miasta. Pewnie ten temat będzie ciągnął się być może miesiącami, latami. Inwestycja się wydłuży. Tak jak wydłużała się bardzo długo droga Rybnika do tego, żeby uwolnić się od ciężaru widma kopalni Paruszowiec. Wczoraj otrzymaliśmy informację, że NSA podtrzymał dotychczasowe decyzje i tej kopalni nie będzie, którą chciała wybudować spółka Bapro. Pan też swego czasu odnosił się krytycznie do tej decyzji miast Rybnika o zmianie planu zagospodarowania przestrzennego.
Tak, to prawda, tylko że to nasze postępowanie się już ponad rok temu zakończyło, a to chyba dotyczyło skargi prywatnego przedsiębiorstwa. To, o czym pan redaktor teraz mówi.
Tak.
Natomiast no, pamiętajmy, że żyjemy w państwie prawa i wojewoda jest tą drugą instancją. Ma prawo do tego, żeby postrzegać działanie jednostek samorządów oczywiście w zakresie legalności. W sposób autonomiczny. Jeżeli dany organ się z tym nie zgadza, ma prawo iść do sądu i sądy rozstrzygają. No, tak jest na całym świecie. I to też nie jest tak, że wojewoda będzie wygrywał każde postępowanie. To zapewne też nie było miejsca i nie będzie pewnie miało miejsca. Natomiast my mamy prawo do oceny własnej legalności postępowania, czy to w formie uchwał i nie wykorzystuje, to robimy.
I to pan wykorzystuje, i to pan robi.
To jest normalna procedura prawna.
Panie wojewodo, wróćmy jeszcze do spotkania w ubiegły piątek w zabytkowej kopalni Ignacy. Tam samorządowcy jednym głosem mówili o fatalnej sytuacji finansowej szpitali. Na ponad 200 szpitali powiatowych w kraju tylko 20 ledwo wiąże koniec z końcem. Liczą na przychylność wojewody, liczą na inną wycenę świadczeń, liczą na zorganizowanie przez pana spotkania. Czy do takiego spotkania dojdzie z pana udziałem, Jako być może osoby, która też zaprosi przedstawicieli NFZ-u, jest szansa na takowe?
Tak, ja taką deklarację złożyłem, natomiast no, złożyłem ją, że na przełomie stycznia i lutego do takiego spotkania dojdzie. Tu zresztą z panem prezydentem Rybnika żeśmy się również umówili, że to będzie i będzie to spotkanie z organami prowadzącymi, czyli z prezydentami bądź starostami, którzy te szpitale powiatowe prowadzą. Ja wprost kompetencji do zarządzania szpitalami nie posiadam, tym bardziej w kwestiach dotyczących finansowania tych placówek. To jest domena Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia.
Ale czuje pan, że jest problem?
Natomiast na pewno podejmę się z tej rozmowy. Musimy popatrzeć na strukturę funkcjonowania poszczególnych szpitali powiatowych, jak wygląda ich struktura kosztów, no bo jest tak, że są szpitale, które mają całkiem niezłą sytuację finansową. Są szpitale, gdzie tą sytuację finansową mają bardzo kiepską, a są szpitale, które powiedzmy, że dociągają do zera i funkcjonują. No pamiętajmy, że to jest jakaś współodpowiedzialność między organem prowadzącym a Narodowym Funduszem Ochrony, Narodowym Funduszem Zdrowia.
Tak, ja przypomnę tylko słuchaczom, że
I no to jest też zadanie własne samorządu. No to nie może być tak, że tylko i wyłącznie za wszystko będzie.
tak, ale samorządy powiedziały wyraźnie, jeden starosta patrzy na drugiego, który pierwszy zamknie szpital.
Myślę, że tak nie jest i żaden nie zamknie. Tu jest bardziej należy popatrzeć na to szeroko, jak wygląda zarządzanie bezpośrednio tymi szpitalami, bo często jest tak, że jeden starosta i drugi starosta mają swoje szpitale i się nagle okazuje, że jeden i drugi chce robić dokładnie to samo. Wybierają sobie procedury wyłącznie takie, które być może są bardzo dobrze, dobrze płatne, i później ta migracja między personelem medycznym powoduje załamanie finansowe jednego czy też drugiego szpitala, bo na przykład nie ma świadczonych usług, tak?
Dobrze. Ten temat na pewno będzie wracał na przełomie roku.
Bo
Panie wojewodo, jeszcze jeden temat. Ustawa o ewidencji ludności, także ochronie ludności, także krytykowana przez samorządy, mówiąca o tym, że dzisiaj no, odbiera się swego rodzaju, ingeruje się, mówiąc wprost, w kompetencje starostów, prezydentów.
ochronie ludności. Nie wiem też, skąd jest taka teza. No my chcemy, aby ustawa o ochronie ludności unormowała statusy prawne wielu ustaw, tak, dotyczących chociażby części ratownictwa, części zarządzania kryzysowego i ułożenia to w jeden dokument, w jedne ramy z funduszem, to jest bardzo ważne, że z dużym funduszem finansowym. Mamy przykład epidemii, mamy przykład pomocy humanitarnej, mamy przykład kryzysu energetycznego. To wszystko powodowało, że do każdego Do każdej okoliczności trzeba było szereg ustaw przygotowywać w trybie ekstraordynaryjnym, nagłym. Ustawa ma to zebrać, ustawa ma dać te możliwości i te instrumenty. Nikt nie zakłada, żeby tutaj w jakikolwiek sposób odbierać jednostkom samorządu jakąś podmiotowość.
Ostatnie pytanie, panie wojewodo. PiS odsunięty od władzy w Sejmiku Śląskim. Jak pan ocenia to, co zrobił Jakub Chełstowski, marszałek?
Oceniam źle. Oceniam źle, no dlatego, że 4 lata współpracował z wieloma, z setkami, z tysiącami ludzi z Zjednoczonej Prawicy, realizował program Prawa i Sprawiedliwości w regionie, realizował wiele przedsięwzięć i nagle z dnia na dzień stwierdził, że jemu jest w tym nie po drodze i stąd oceniam no, tego typu postawę absolutnie nagannie. Natomiast my będziemy robili swoje jako rząd Zjednoczonej Prawicy, jako Prawo i Sprawiedliwość. Realizujemy projekty strategiczne, zarówno te w ramach programu dla Śląska, jak i Funduszu Transformacji Śląska, który będzie podjęty niebawem. No i jeszcze oczywiście tak zwany program inwestycji strategicznej. To są dziesiątki miliardów złotych i w tej mierze się nic nie zmienia.
To tyle na dziś. Szerokiej drogi, panie wojewodo. Białe drogi dzisiaj, ostrożnie na drogach, ślisko, ślisko. Zdejmijcie nogę z gazu. Porannym gościem był wojewoda śląski Jarosław Wieczorek, Arkadiusz Żabka. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.